Jan Kwietniewski, witam Państwa i kłaniam się nisko. Dzisiaj będziemy rozmawiać z osobą, która jeszcze wczoraj walczyła w Sejmie o obronę praw zwierząt. Walczyła, ponieważ ta komisja, w której brała udział, można powiedzieć, że w pewnych momentach przypominała bokserski ring. Było bardzo dużo politycznych i nie tylko emocji. Już teraz łączymy się z Małgorzatą Rozenek-Majdan, prezenterką telewizyjną i aktywistką społeczną. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Powiedz proszę, bo wspomniałem o tej wczorajszej komisji, w której brałaś udział, porównałem to do ringu bokserskiego. Czy ty odniosłaś podobne wrażenie, że to jest bitwa, no czasem można powiedzieć, że nie tyle bez zasad, co z bardzo niejednoznacznymi zasadami?
Wiesz, to nie jest pierwsza komisja, w której brałam udział. Ta komisja już od jakiegoś czasu e, zbiera się i na niej rozmawiamy i próbujemy dyskutować na temat dobrostanu zwierząt. Każda z tych komisji budzi emocje, bo prawa zwierząt budzą emocje. I należy pamiętać, że ten dialog społeczny, on jest trochę oparty też na próbie wypracowania konsensusu społecznego dotyczącego różnych stron sporu w tym przypadku. Wczorajsza komisja dotyczyła użycia materiałów wybuchowych. My na poprzedniej komisji, jeszcze tej w maju w dwa tysiące dwudziestym czwartym, dokładnie rozpoczęliśmy pracę nad tym tematem i to jest zawsze miejsce, które jest pełne emocji, ale te emocje nie są złe w polityce, emocje nie są złe w życiu, je tylko po prostu trzeba wykorzystywać do tego, żeby osiągać cele, te cele krótkoterminowe.
A przepraszam, dopytuję cię o te emocje, bo tam na przykład były takie argumenty ze strony jednego z posłów Prawa i Sprawiedliwości, że jeżeli chcemy zakazać fajerwerków ze względu na hałas i te, ze względu na to, że zwierzęta boją się tego hałasu, to równie dobrze moglibyśmy zakazać na przykład młotów pneumatycznych. To poseł Prawa i Sprawiedliwości um, podał taki argument. Bardziej mam na myśli takie emocje, że w gruncie rzeczy to są argumenty, no właśnie, chyba niemerytoryczne, prawda?
Wiesz, mnie działania społeczne i te polityczne już przyzwyczaiły do mierzenia się z niemerytorycznymi argumentami. To nie tylko poseł Prawa i Sprawiedliwości, ale również poseł Konfederacji podnosili argumenty, które dla każdej empatycznej osoby są argumentami z góry skazanymi na porażkę. Trochę musimy się przyzwyczaić do tego, że Polska to jest kraj, który łączy ludzi o różnym podejściu do, do spraw zwierząt, ale nie mam wątpliwości, że musimy być bezwzględni i nie ustępować, bo naprawdę my jesteśmy głosem tych, którzy głosu nie mają.
Tylko problem jest teraz taki, że mamy w Pałacu Prezydenckim takiego, a nie innego lokatora i też odwołuję się do twojego wczorajszego apelu na tej sejmowej komisji, bo zwróciłaś się do Kancelarii Prezydenta, żeby pochylali się nad każdym projektem obywatelskim z należytą dokładnością, a wiemy, co się stało z ustawą łańcuchową, która ostatecznie została zawetowana przez pana prezydenta, a to właśnie był projekt obywatelski. No i teraz pytanie, czy ty nie boisz się takiego kolejnego scenariusza, kiedy uda się wypracować jakieś, jakieś rozwiązanie i skończy się tym, że będzie prezydenckie weto? Może chciałabyś spotkać się z panem prezydentem, żeby uniknąć takiego scenariusza?
Ta ciężka praca wielu tysięcy, ponad pięciuset trzydziestu paru tysięcy obywateli, którzy zbierali podpisy pod tym obywatelskim projektem, musi być uszanowana. Ja wiem, że pan prezydent, wetując ustawę łańcuchową, przedstawił swój projekt ustawy łańcuchowej, który chyba dzisiaj będzie procedowany razem z takim projektem poselskim. Natomiast jestem głęboko przekonana i zachęcam do tego, żebyśmy łączyli się w sprawie zwierząt ponad podziałami. Prawa zwierząt są um, naprawdę nadrzędne nad naszymi e, niesnaskami czy różnymi punktami widzenia. I jeżeli my w naszym show biznesowym świecie jesteśmy w stanie wznieść się ponad animozję, to nie mam wątpliwości, że tym bardziej politycy powinni próbować z nami rozmawiać. Bardzo byłabym chętna.
A teraz trochę czasem unikają tej rozmowy twoim zdaniem? Czy tutaj politycy za mało skupiają się na prawach zwierząt?
Słuchaj, no zawetowanie ustawy łańcuchowej jest jasnym sygnałem. Ja wiem i znam argumenty Kancelarii Prezydenta. Natomiast jedynie psy są takim gatunkiem zwierząt, który nie ma w polskim prawie minimalnej powierzchni bytowania. Krowy mają wskazaną w ustawie takie powierzchnie, kury, inne zwierzęta hodowlane, więc my nie możemy ściągać psów z łańcucha bez wskazania minimalnych możliwości bytowych, bo te psy skończą w klatkach, skończą w jeszcze gorszych warunkach, więc musimy zgodzić się i wypracować jakiś kompromis i mam nadzieję, że Kancelaria Prezydenta, mimo tego wszystkiego, co dzieje się na świecie, na pewno bardzo intensywnego czasu, znajdzie też chwilę dla różnych środowisk, dla obywateli i że spotka się z nami. Ja do takiego dialogu jestem absolutnie gotowa i zgłaszam swoją dyspozycję.
Ale oczekiwałabyś zaproszenia do Kancelarii Prezydenta w takim razie, żeby porozmawiać o prawach zwierząt?
Bardzo chętnie uczestniczyłabym w takim spotkaniu zorganizowanym czy przez Kancelarię Prezydenta, czy również przez Kancelarię Pierwszej Damy, bo właśnie to jest taki, takie miejsce do nawiązania tego dialogu. I to, co jest istotne, żebyśmy o sprawach różnych rozmawiali w różnych środowiskach, nie zamykali się wyłącznie na swoje, swoje bańki sympatii lub antypatii, tylko działali razem we wspólnym celu. Krótkoterminowa działalność, czyli poprawę bytowania zwierząt w schroniskach, to jest świetne i bardzo potrzebne działanie, ale długofalowo pójdźmy drogą Holandii i postarajmy się wprowadzić te rozwiązania, a ja na pewno będę wkładała w to całą swoją energię i jestem gotowa na lata pracy wokół praw zwierząt.
Tak, dopytuję o to spotkanie z panem prezydentem, ponieważ wczoraj w Sejmie Doda Dorota Rabczewska, która była na tej samej komisji, na której ty byłaś, mówiła, że mm, politycy nie słuchają y, praw zwierząt, nie chcą słuchać o prawach zwierząt, że być może musi właśnie pojawić się taka osoba jak Dorota Rabczewska-Czyty, czyli osoba z dużymi zasięgami w mediach społecznościowych, takimi, które ma, tak, taka osoba, która ma wpływ na opinię publiczną większą niż um, przeciętny Polak, powiedzmy w takim dużym uproszczeniu. No to właśnie dlatego dopytuję, że może wykorzystać ten mandat społeczny, jaki masz, czyli um, tę armię obserwujących followersów i tak dalej, i w związku z tym udać się do pana prezydenta i spróbować mm, przekonać, powiedzmy, w ten sposób do podpisania ustawy, żeby nie było kolejnego weta, jak będzie ustawa dotycząca praw zwierząt.
To za waszym pośrednictwem proszę o możliwość takiego spotkania. Wydaje mi się, że spotkanie w Kancelarii Prezydenta lub z pierwszą damą na pewno ułatwiłoby nam komunikację na temat praw zwierząt. Myślę, że kompromis jest zawsze do wypracowania. Osiem lat, w trakcie których staraliśmy się o powrót refundacji procedury in vitro, był również czasem spotkań, wydawało się, z osobami, które nie powinny znaleźć wspólnego stanowiska, a jednak to się udawało. Ja głęboko wierzę w ideę pomocy, w ideę rozmowy i głęboko wierzę, że każdy z nas znajdzie w sobie taką empatyczną część, która pozwoli rozwiązać tak oczywisty problem, jak to, że psy, które są tak bliskie pol- polskiemu społeczeństwu, znajdą również w prawie swoje, obronę swoich praw. I muszę powiedzieć, że kolejną rzecz, którą widzę w podobieństwie do procedury in vitro, to to, że mandat społeczny i poparcie społeczne dla praw zwierząt jest porównywalne do tego, które było dla procedury in vitro finansowanej z budżetu państwa. Czyli to jest...
A nie boisz się oskarżeń, że wchodzisz w politykę i nie wiem, że przygotowujesz się do jakiegoś politycznego startu? Dopytuję, bo, no bo jeżeli chodzi o inicjatywę do spraw, jeżeli mówimy o refundacji programu in vitro, to to był projekt Koalicji Obywatelskiej, więc teraz pytanie, czy nie boisz się wejść w tę politykę, która tak mocno polaryzuje nas?
Absolutnie nie. To w ogóle jest taki, taki zarzut lub taka obawa, której ja kompletnie nie czuję. To znaczy nie rozumiem tego problemu. Jeżeli mogę wykorzystać swoje zasięgi w ważnym celu, a mam to poczucie sprawczości i widzę, jak wiele uda się załatwić, jak wiele uda się ogarnąć. Podam Ci przykład. Dzisiaj od godziny szóstej rano rozmawiam z wieloma organizacjami, organizuję pomoc, organizuję przez swoich partnerów biznesowych możliwości wsparcia schronisk. Jutro jadę do Łodzi na spotkanie z panią prezydent Hanną Zdanowską, panią prezydent Łodzi, żeby pokazywać też te schroniska, które dobrze radzą sobie z problemem opieki nad zwierzętami.
No właśnie, bo teraz pytanie, czy nie wylejemy dziecka z kąpielą, czy nie boisz się takiego scenariusza, że zaczniemy mówić o patoschroniskach, zaczniemy mówić o nieprawidłowościach w schroniskach i ten przekaz przebije się tak mocno, że potem koniec końców um, ludzie będą zakładali, że jeżeli mamy schronisko, to prawdopodobnie coś tam się dzieje um, nie w porządku, coś tam się dzieje źle, a tymczasem wiele schronisk w Polsce funkcjonuje bardzo dobrze.
No właśnie.
To są te tylko mm, Te złe schroniska powinniśmy tylko napiętnować, prawda? Te patoschroniska.
Jak ja ci dziękuję za to pytanie, ono jest bardzo cenne i to są sygnały, które spływają do nas od organizacji z wielu miejsc w Polsce, bo my musimy cały czas pamiętać, że piętnowanie patologii jest absolutnie ważne, potrzebne, bardzo skuteczne i dobrze, że się dzieje. Tylko musimy również doceniać te miejsca, które wydatkują środki publiczne bardzo dobrze, to już jest trzysta sześćdziesiąt milionów rocznie, które starają się jak mogą i które mogą być wzorem. I ja właśnie jutro jadę do takiego schroniska, spotkać się z jego dyrektorem, z osobą, która w prawach zwierząt jest zaangażowana w prawa zwierząt bardzo dawno i jest pokazywana jako przykład takiej osoby, która wie, jak zarządzać, bo może my potrzebujemy po prostu edukacji, może potrzebujemy pokazać społeczeństwu, jak to powinno wyglądać. My jako społeczeństwo nie wymyśleliśmy jeszcze najlepszej, innej lepszej formy opieki nad bezdomnymi zwierzętami niż schronisko. Schroniska muszą być dofinansowywane, muszą być wspierane. Nie każde schronisko jest złe i um, zależy, żeby długofalowo przeprowadzić tą kampanię w taki sposób, żebyśmy wspierali schroniska, ale pamiętali również o prewencji, czyli sterylizacji i kastracji zwierząt, bo to jest naprawdę jedyny skuteczny sposób.
No właśnie, wspominałaś też wczoraj o tym na tej sejmowej komisji. Przyznam, że kiedy i słuchałem twoich argumentów, i słuchałem argumentów Dody, to pojawia się w mojej głowie takie jedno chyba zasadnicze pytanie, które też mogą sobie państwo zadawać, mianowicie, gdzie w tym wszystkim są służby? Bo koniec końców wiemy, że mamy w Polsce organy, jak na przykład um, Główny Inspektorat Weterynarii, który powinien nadzorować takie miejsca, powinien mieć na uwadze dobrostan zwierząt, ale chyba jest dość prosta odpowiedź na to, gdzie są te służby, prawda? No bo na pieniądze, na nadmiar pieniędzy też nie narzekają.
Ja wczoraj rozmawiałam z przedstawicielami obu tych służb i rozmawiałam również z głównym weterynarzem kraju, gdzie nie mamy wątpliwości, co zresztą w moim przemówieniu wybrzmiało, że my musimy wesprzeć inspekcję weterynaryjną uprawnieniami. Teraz jesteśmy w takiej sytuacji, że inspektorat weterynaryjny, który nawet zauważa nieprawidłowości, który przyjeżdża na miejsce i widzi wyraźne nieprawidłowości, nie może zareagować, nie może nawet wypisać mandatu. Policja, która jest i tak przeciążona i naprawdę stara się, ma bardzo często inne rzeczy na głowie, więc nie zawsze w pierwszej kolejności chce pomagać zwierzętom czy reagować na te sygnały, które w sprawie zwierząt płyną. Więc my musimy na pewno zwiększyć uprawnienia inspektoratu weterynaryjnego. My musimy rozpocząć dużą rozmowę nad reformą opieki nad zwierzętami w Polsce.
A twoim zdaniem, dlaczego my teraz musimy to rozpocząć w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, kiedy gigantyczne przemiany mieliśmy w roku osiemdziesiątym dziewiątym? To pytanie, czy jeżeli chodzi o prawa zwierząt, to te trzydzieści lat, powiedzmy, mamy stracone?
Nie mamy stracone. Zobacz też, co się wydarzyło na przykład z ustawą dotyczącą futer. To wszystko pracuje, to wszystko się dzieje. Nie zawsze...
Tylko po prostu mieli, mieli wolno, dlatego o to pytam.
Wydaje mi się, że musimy konsekwentnie cały czas pracować, musimy patrzeć politykom na ręce, musimy z nimi współpracować, musimy wspierać te miejsca, które próbują dawać sobie radę, ale zobacz, wiele dobrego się wydarzyło przecież w ostatnich latach. I um, oczywiście z naszej perspektywy powinno to trwać dużo szybciej, ale to, co jest też ważne, my musimy cały czas pamiętać o kalendarzu prac parlamentu. My pewnych rzeczy ze względu na zapisy w regulaminie Sejmu i Senatu, ze względu na zapisy w ustawach, ze względu na porządek prawny, w którym przyszło nam żyć, my pewnych rzeczy po prostu e, nie możemy przyspieszyć po to, żebyśmy nagle nie obudzili się w państwie chaosu. Musimy brać pod uwagę te wszystkie normy prawne. Ja jestem prawniczką.
No na szczęście projekty obywatelskie nie ulegają dyskontynuacji, prawda? Więc jak zmieni się kadencja parlamentu, to te obywatelskie projekty, proszę Państwa, w dalszym ciągu mogą być procedowane.
Tak, tak. Ja głęboko liczę na znalezienie i wypracowanie wspólnego stanowiska i głęboko wierzę w rolę prezydenta lub pierwszej damy w tym temacie, bo myślę, że społeczeństwo wyraźnie daje sygnał rządzącym, że oczekują efektów i musimy znaleźć rozwiązanie takie, które będzie działało dla, dla korzyści zwierząt w Polsce.
Przyznam, że kiedy rozmawiamy, tak na koniec cię zapytam, bo odnoszę wrażenie, że jesteś bardzo zaangażowana i bardzo wierzysz w to, o co walczysz i zastanawiam się, bo ja na co dzień zajmuję się głównie polityką, czy nie myślałaś o tym, żeby wejść do tej polityki i móc walczyć już nie jako dodatkową um, rzecz, jeżeli chodzi o twój czas i poświęcanie go na różne kwestie, no bo głównie jesteś osobą, która jest znana ze swojej pracy w mediach, ale żeby skupić się w stu procentach na walce o prawa zwierząt i na przykład wejść do polityki i zajmować się, jak na przykład pani poseł Katarzyna Piekarska z Koalicji Obywatelskiej, głównie prawami zwierząt, ale już mając inny mandat, no bo mandat parlamentarzystki.
Sytuacja wokół in vitro i sukces z powrotem refundacji pokazuje mi, że można to robić również poza parlamentem. Ja działam społecznie, a nie dla stanowisk. Nie jest dla mnie istotne, w którym miejscu działam. Ważny jest dla mnie efekt, który udaje mi się osiągnąć. I dopóki mogę łączyć swoją pracę zawodową, która jest dla mnie ogromną pasją i przyjemnością i która pozwala mi też później realizować społeczne projekty, to nie będę się starała, żeby wejść do polityki, bo mnie nie interesuje polityka sensu stricte. To nie jest miejsce, do którego ja dążę. Mnie interesuje lepszy świat. I jeżeli mogę być...
A ktoś próbował cię do tej polityki wciągnąć? Miałaś takie propozycje z, z, ze strony jakiejś z partii?
Z polityką jest jak z tańcem z gwiazdami. Notorycznie jestem zapraszana, ale jest tak, że ja chcę działać tu i teraz, każdego dnia próbować zmieniać świat wokół siebie. Głęboko wierzę w sprawczość. Ja jestem bardzo sprawcza.
Przykład najbliższych dni pokazuje, że dużo się uda zrobić. I cieszę się, że nie tylko rozmawiamy o dwóch tonach karmy, które jutro przekażę, ale rozmawiamy też o długofalowych zmianach społecznych, które na pewno są potrzebne. A ja jako prawniczka z wykształcenia głęboko wierzę w siłę prawa i głęboko wierzę w państwo prawa. I wiem, że należy zmienić prawo po to, żeby długofalowo osiągać takie cele, które przyniosą dobro zwierząt, a ja jestem cierpliwa. Ja mogę poczekać parę lat, mi się nigdzie nie spieszy. Ja mam bardzo dużo czasu, ale zwierzęta mają go trochę mniej. Natomiast z...
Wczoraj na komisji mówiłaś, nie odpuścimy, będziemy walczyć o prawa zwierząt, ale przepraszam, przerwę ci tylko, bo chciałem dopytać o ten aspekt prawny, bo wiemy, że nie odstrasza wysokość kary, ale bardzo często jej nieuchronność. No i teraz pytanie, bo mamy taką sytuację, że, o czym wspominała Dorota Rabczewska wczoraj na sejmowej komisji, że są specjalne grupy w mediach społecznościowych, gdzie właściciele schronisk mają, na, mają konsultować się, jak omijać przepisy. Są sytuacje takie, że osoby, które zajmują się wyłapywaniem bez, bezdomnych zwierząt, mają płacone za wyłapanie, a nie za opiekę nad tymi zwierzęciami, więc w konsekwencji może dochodzić do sytuacji, kiedy wiele razy to samo zwierzę jest wyłapywane tylko po to, żeby więcej na nim zarobić. No i teraz pytanie, bo to nie są, um, czy to są luki w prawie, czy ktoś tutaj twoim zdaniem jako prawniczki omija to prawo i nagina przepisy do własnych korzyści?
Myślę, że jest bardzo dużo do zrobienia i myślę, że wszystkie działania w tym temacie są bardzo potrzebne. I wszystkie patologie, które są wokół przepisów dotyczących praw zwierząt, teraz, mam nadzieję, widoczne, zaczną być naprawiane. I nie ma wątpliwości, że prawo musi być tak skonstruowane, żeby dało możliwość organom do tego, żeby je egzekwować. Nieuchronność kary jest kluczowa, jest dużo bardziej kluczowa niż jej wysokość, wbrew pozorom. I to każdy student na socjologii prawa wie. Ja wczoraj odbyłam długą rozmowę z mecenas Topczewską, osobą, która jest aktywistką od wielu lat działającą w zakresie praw zwierząt i osobą, która realnie na salach sądowych mierzy się z nie tylko oprawcami zwierząt, ale również z niewydolnym systemem prawnym. My musimy wzmocnić przekonanie sędziów, że prawa zwierząt są bardzo ważne i że społeczeństwo oczekuje karania ich. I myślę, że jest,
No, mhm.
jest wiele do zrobienia po takiej...
Nie, przepraszam, bo chciałem tylko dopowiedzieć o jednej historii z senatorem Prawa i Sprawiedliwości, który swego czasu ciągnął jednego psa za samochodem, w związku z tym w konsekwencji ten pies niestety zmarł i potem wszystko miało też miejsce, swój finał na sali sądowej i wyrok w tej sprawie był, na początku to były prace społeczne, a potem była nawiązka finansowa, więc no właśnie, pytanie, czy to są wystarczające kary za no, pozbawienie życia zwierzęcia?
A ten przywołuję, bo o tym było głośno, to był też polityk Prawa i Sprawiedliwości, więc wtedy ówczesne, ówcześnie rządzącej partii, więc dużo osób o tym mówiło.
Tak, pamiętam ten, ten czas, pamiętam ten przykład, ale niestety my, miłośnicy zwierząt, każdego dnia dostajemy informacje o tego typu sytuacjach i to też jest rola nas jako społeczeństwa, nas jako osób rozpoznawalnych, żeby pokazać, jak bardzo duże jest oczekiwanie społeczne do tego, żeby móc w końcu karać przestępców zgodnie z kodeksem, bo bardzo często jest tak, że zasądzane, zasądzane kary są mniejsze niż te, które są dopuszczalne według kodeksu. Więc to prawo istnieje. Sędziowie tylko powinni, też nie wszyscy, ale niektórzy sędziowie powinni po prostu zacząć zasądzać te kary w takich widełkach, jakie są możliwe. I nie mam wątpliwości, że jesteśmy na drodze do tego, żeby nasze cele, również te długofalowe, osiągnąć.
No i proszę Państwa, my na pewno temu będziemy się wszystkiemu przyglądali. Na, u nas na YouTubie Faktu mogą Państwo znaleźć relację z wczorajszego posiedzenia Sejmowej Komisji, o której rozmawialiśmy, więc zapraszamy do zasubskrybowania kanału i do obejrzenia tamtej relacji. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Chciałam tylko dodać, że dziękuję twojej redakcji i dziękuję innym redakcjom, że zajmujecie się tym tematem, bo ta siła i odpowiedzialność wasza jest ogromna właśnie z, z tego powodu, że my możemy o tym mówić, a wy to pokazujecie. Bo takie działania, które nie przebijały się medialnie, one są prowadzone od wielu, wielu lat przez różne stowarzyszenia i fundacje i różnych aktywistów. To wy dajecie temu głos i za ten głos bardzo wam dziękuję.
No my robimy wszystko dla Państwa, dla naszych widzów, dla naszych odbiorców, więc cieszymy się, że możemy dostarczać Państwu wartościowe treści u nas na YouTubie i na stronie fakt kropka p l. Jeszcze raz bardzo dziękujemy i życzymy dobrego dnia.
Dziękuję. Miłego dnia.